Zapraszamy pana Krzysztofa. Krzysztof przyjechał do nas z Wrocławia. Czy te oczy mogą kłamać? Taka będzie teraz piosenka. Krzysztofa przygotowywuje pani Aleksandra Żminkowska. Czy te oczy mogą kłamać? Się zaraz dowiemy. Brawa dla Krzysztofa.
Gdy się zejdą raz i drugi, kobiety w przejściach, mężczyzna z przyszłością, bardzo się męczą, męczą przez czas długi. Co zrobić, co zrobić z tą miłością? On już je widział, on zna te dziewczyny szarpanymi zębami, co wracają nad ranem nie same, woli ciszę z radzieckim szampanem. Ona już wie, już zna tę historię, że żona go nie rozumie, że wcale ze sobą nie śpią. Ona na pamięć to umie. Jakże o tym zapomnieć w pamięci, to zatrzeć, milczeć przytomnie i patrzeć. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy ja mógłbym serce złamać? Itp. Kiedyś to zrozumie sama. To był błąd. Czy te oczy mogą kłamać? Ależ skąd? Gdy się czasem w życiu uda, kobiet z przyszłością, mężczyźni w przejściach, bardzo się męczą, męczą przez czas długi. Co zrobić, co zrobić z tą miłością? On ją pomina na rok te dziewczyny z bardzo długimi nogami, co wracają nad ranem nie same, woli ciszę z radzieckim szampanem. Ona już ma taką pewność, On wszystkim chodzi, zasypia bez żadnych proszków, wino w lodówce się chłodzi. Gdy przyjdzie zapomnieć w pamięci, to zatrzeć, milczeć przytomnie i patrzeć. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy ja mógłbym serce złamać? Itp. Kiedyś to zrozumiesz sama, to był błąd. Czy te oczy mogą kłamać? Ależ skąd? Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy ja mógłbym serce złamać? Itp. Kiedyś to zrozumiesz sama, to był błąd. Czy te oczy mogą kłamać? Ależ skąd?
Brawa, brawa, brawa dla pana Krzysztofa. Zasłużone, tak. Każdy z naszych uczestników dostaje certyfikat, a także takiego szczęśliwego słonika konkretnie na dalszą, że tak powiem, podróż.